Też się tam... Ja pamiętam twój pierwszy custom jakiś oglądam, o Jezu, nie pamiętam, jak się nazywał, to też tam na te koty Hajna, ale ja też ci tam jakiś komentarz napisałam. Potem zaczęłam Layers of Fear oglądać u ciebie.
Pamiętam to Layers akurat.
To też tam każdy odcinek.
Ale to była dwójka chyba wtedy.
Tak, to była dwójka. <clears throat>
Mówię, Boże, a ty grałaś w to?
Nie, i te moje Nie, bo ja się boję takich rzeczy.
Ale mówiłaś mi takie rzeczy, jakbyś grała, znała tą grę.
Bo ja oglądałam chyba u Grześka, u Frodo, i potem sobie oglądałam u ciebie. A Grzesiek jest taki na przykład, że on się w ogóle nie boi już.
Ja już w końcu nie wiem.
Jezus Maria! Się wystraszyłam.
A propos bania się. <laughs>
No, a Grzesiek tam, wiesz, coś się tam dzieje, on aha, a ja się wystraszyłam nieraz przed kompem, nie?
No ale na przykład oglądałem wczoraj pierwszy odcinek z Residenta trójki u niego, remake'u, i tam jest dużo takich jumpscarów na początku, jak Jillka i Nemesis i tam on ciągle coś.
No.
Taka ucieczka z domu.
Tak, bo to on wyskakuje ze ściany czy coś, nie?
No to bał się tam, w sensie na tych jumpscarach gdzieś podskakiwał pewnie, bo to słychać i ten mówi, że cały upocony już po tym pierwszym odcinku już ma dość.
Ale jest różnica między bać się grać cały czas, a że się wystraszysz podczas gry, bo ja na przykład przez cały odcinek, jakbym miała grać na przykład w te Blair Witch Project, które mam na dysku już od nie wiem ilu lat, ale ja włączając tą grę, ja już się boję. Ja jestem wystraszona.
Czy ja się boję tego, że umrę i będę musiał od początku przechodzić coś?
Nie, to ja się boję, że coś, tego co się stanie, co wyskoczy, tylko że ja się boję cały czas.
Znaczy czasami czuję klimat, napięcie, gdzieś się skradam, idę powoli, bo się spodziewam.
No nie, no to u mnie to jest za mocne, za mocny strach to jest, bo to jest strach cały czas, bez przerwy. Jestem cały czas spięta i wystraszona. Tak jak dziecko po wywiadówce w podstawówce. To jest to samo uczucie przez tyle czasu. To ja bym po takim odcinku to bym musiała mieć tę terapię od razu, no.
<laughs> Coś chora. Leżeć.
W te Blair Witch bardzo bym chciała zagrać, bo jestem tam ten piesek, ale kurde no.
Kurwa. Zablokował mi możliwość zrzucenia palety. Są lepsze gry do przejścia. Boże, on się zablokował w tych.
Czekaj, nie ten hak? To który? Aha, ten. No to niesie?
Zablokował się w kartonach. Jeszcze dużo było.
<clears throat>
Ty też mi tak zawsze, no dużo jeszcze. A czemu ja nie mam? Aha! Jezu, nie mam tego. Dead Harda, bo biegłam do ciebie.
Mhm.
Super. No. Zarinka, idź tam pomóż, proszę cię.
Już ona do piwnicy poszła.
Aha, myślałam, żeby się minie ze mną pójdzie po ciebie.
No kręci się koło mnie on, ale... Pasek tak...
Jak pasek.
Połowa.
A oni też, najlepiej mi ktoś napisał, że Behavior w ogóle uważał, że te kampienie jest okej, bo to mechanika gry i że nie ma z tym problemu.
No.
To i nagle wprowadza pasek, który ładuje się podczas kampienia, żebyś mógł się zdjąć, bo jest to nie w porządku. No to ja już nie rozumiem ich.
Od razu do mnie przyszedł, olał Zarinę i za mną.
I to jest prawda. A może ma Mori? Nie.
<clears throat> Nie ma właśnie.
No rób tego gena. <clears throat> Cześć, Zarinka.
Tu, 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 tu.
Nie, gena robimy. Genika robimy. No, bo to nie ma co. Jeden nam został, także...
Dużo tych genów za ten czas.
No, a w sumie tak, taki głupot... Ojej, spalił się.
Ona się wystraszyła.
No.
Sweterek zakupiła i myśli, że co? Co zapisane?
No ale na przykład jak grałam...
Shining Lion.
Na przykład w tym Bramble się nie bałam.
<laughs> Bo Rumble to nie jest horror w ogóle.
Ale dużo było takich brzydkich postaci, tylko że one były akurat dla mnie takie, że mnie takie fascynują, bo to są takie Tima Burtona klimaty, nie? Takie, no i to takie lubię, ale jak mi ma jakaś wiedźma z Blair wyskoczyć?
Mhm. Nie.
Kuźwa, cholera jasna, milimetr tego gena, my tego nie zrobimy.
Gdzie to jest?
W małym. Kopał go. Dostał z palety, czekaj. Może pobiegnie za nią.
Widzę was. Nie.
Nie. On nie słyszy. Mhm. Cholera jasna. Weźcie to dokończcie, proszę.
Kurwa.
Fęk, no idź to. Boże, lataj głupia ta Fęk. Okej. Cicho.
Ja jestem w dupie już ogólnie.
A ja nie? Się z paska leczę dopiero. A ta se rozstawia Fęk te wieżyczki.
<laughs> Gdzie to?
Zamiast bramę otwierać.
Dobra, mam totem.
Jezus, wyszedł z łaźni!
Tak, a ja tu robię totem właśnie.
A ja biegam. Mogę go śnieżką rzucić. Hit.
Poszedł.
Gdzie?
Gdzieś poszedł.
Paliło. Chodź się wyleczymy, stój.
<coughs> Aha, uciekły, spoko w ogóle. A gdzie jest ta brama?
Mhm.
Tam na wprost? To jest otwarta?
Gdzie wieżyczki on nas widzi.
On tu idzie. Nie, nie widział.
On chodzi koło tej bramy. Co mam z tobą zrobić? Masz na szafkę?
Aha.
Czekaj, ja może pójdę do bramy, co? Go tam trochę już...
Teraz mi zadziałał perk idealnie. W ogóle tak jak ma być. To nie rozumiem.
No bo ty masz to... Za pierwszym użyciem w meczu masz źle, a potem chyba masz już dobrze.
No ale to jest pierwsze moje.
Aha, no to nie wiem.
<clears throat> Jestem przy tej bramie ogólnie.
To już mi jest... No to co, gdzie ty jesteś, bo cię nie widzę? Dobra. Fajny ten, podoba mi się ten efekt, że ten ekran się robi taki lodowy, nie?
Aha. <laughs> Idzie.
Nie niż mi. Jezu. Czekaj.
<laughs> Śnieżki na ryj.
Ale najbardziej nie, żadne rzucanie w killera nie bawi mnie tak jak w Chuckiego. <laughs>
No.
Taki mały i w ten łeb, ta ścieżka wielkości jego głowy. Odświeżacz odpaliło, to jakiś motor jechał.
Świeżacz, czyszczacz.
No ja mówię odświeżacz powietrza.
A mówiłaś, że szybko się wczytuje gra, kłamałaś.
Nie, niektóre mecze tak szybko, że ja pierdzielę. Any other way.
<clears throat> Na sklepie wkurwieni byli.
Teraz mi tu przyjdzie jakieś...
Ja już skończyłem, zamknąłem, a one jeszcze dalej ze sklepu nie wyszły, te szmaty.
Co? Te dziewczynki?
No jakieś kurwa debilki najebane pewnie. Pozdrawiam.
Widziałam coś. Coś przeszło takiego małego, jakby świnia. Czy to była Mikleja? Nie, to Mikleja chyba.
Boże, gdzie świnia, gdzie Mikleja? Weź się ogarnij.
No ale ona kucaka przeszło mi tak szybko przez drzwi.
<laughs>
Myślałam, że to <laughs> świnia idzie.
O Boże.
Się obsrałam. Schowałam się z jakimiś pudłami.
Nie będę pić tej kawy zimnej takiej.
No to sobie odgrzejesz zaraz w mikrofalówce. Serio wybuchłaś, idź stąd.
Już mi się szklanki skończyły, moje musiałem zrobić coś zwykłe i tak szybko wystygło, no i żenada.
No, możliwe. Bo tamte trzymają jednak ciepło, nie?
Mhm.
Nie wiem, ja jak sobie w kubku zrobię herbatę, to jest... No ona drugi raz wybuchła, idź stąd. No won powiedziałam. Tu, już.
No bo herbatę zalewasz wodą i nie zalewasz mleka zimnego, tak? A ja mam z ekspresu ciepłe mleko też. No to jakim cudem jest taka zimna?
No wiem. No.
Już. To ma być.
Już za długo, za dużo czasu. Mi się wydaje, wiesz co, że nie ma killera.
Nie. No, nie ma.
No tyle razy to wybuchła.
No a ta Eldario, przepraszam, co?
Też stoi?
Nie wiem, no Megany sami, a ona... Na, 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 na.
Idzie. Nie, znaczy...
O! Silence czy Western?
Western.
Mikleja dostała w ryj.
Tak? Ciekawe.
Z tego, z Śnieżki.
Serio? Będziesz mnie przeciągać tamtędy? Chcesz?
Śnieżką dostał i w ogóle mnie olał.
Weź przestań już robić głupoty.
Czemu? No jak mnie walnie, to mnie walnie, trudno.
No, musiał go nie być przez jakiś czas i się włączy.
No ale miał się zestunować, to jest oszukane, ej. La la la.
Uważaj!
La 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 la. To jest chyba za szybki ciut.
Za szybko.
<clears throat> Onda, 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 onda.
Jak zrobimy gen, to dostanie 4% do pośpiechu, tak?
No, co mnie blokuje jakaś sofa do kurwy nędzy.
Bo biedny taki. Siema, Claudette.
Już mam lipę.
Claudette, help. Słyszę tylko, jak strzela.
No, robi mi machajna.
No to na pewno.
Śnieżką dostał.
Genów, tyle genów mu poszło.
<laughs> Poszedł do kąta, on się rozłączy chyba.
Tak? Mhm. Bez sensu.
Przepraszam.
Ale co, czemu? O co się obraził?
Recording has started.
No to ja nie wiem. <laughs> A wziął aury, więc się bawcie.
Nie wiem. A, mam nadzieję.
Idę stąd. Niech oni zasiedzą tu wszyscy razem.
Mam nadzieję, że koło ciebie dziś jestem.
Serio, gnoju.
O Boże. Okej, zajęła się kimś.
Mhm. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty.
Przyszedłem, a Rudy do mnie miał, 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 miał. Ja mówię, cicho.
Aha. Aha, no właśnie.
Kurwa. Aha.
Jezu, no wydupczyli mi gena.
No nie widziała.
Teleporty. Naraz jebie. Czy ktoś pomoże ściągnąć, czy...
Tak, ja jestem obok, dokręcam gena póki mogę. Patrzę na jego pasek cały czas. Dobra, lecę.
Nie dostał. Uciekaj. Dobra, git. Ciekawe.
Latarek by się przydała, nie mam.
Przez paletę idzie jakaś szmata.
Tak.
Pewna siebie pściągowa. Mhm. Szuka, tutaj słyszała ten totem. Hit.
Akurat wyglądam jak ta skała ogólnie rzecz biorąc. Dobra, idziemy stąd.
Ona coś robi, dziwne rzeczy.
Chodź. Kaj ty idziesz?
Poszła ona stamtąd.
Kurde, muszę się tego gena swojego skończyć.
A gena. Ja.
Jak one się odbijają od czegoś, to się rozwalają tak spoko nawet. No oni też gdzieś gena robili, mieli na skończenie, ale nie wiem gdzie. Na czerwono.
Na jak?
Zabrało. Masz te na tokeny?
Na 10.
No to ja nie idę stąd.
<laughs> Już przyleciał toporek, szkisna.
Widzisz?
No to idzie, więc i tak wiesz, że tu jesteśmy.
Wiem, przez ciebie. Zamiast wziąć perka,
Niech się stara, what the fuck.
to śnieżką mi rzucę w łeb, to będzie mieć.
Zrób jej.
Już mi się skończyło niestety.
Jest to jakiś palet.
Musi ciągle za mną.
Jestem tu.
Stupie. <laughs> Jaka hajda.
No, już teraz.
No, szybko i poszło, widzę.
Jezu. No. Myślałam, że ona już nie ma, że na ciebie wymarnowała.
No nie wiem, ile ona ma, 10.
Bierze zaś. O, to był jej ostatni, spoko. Gdzie ten?
Ona to idzie już, Boże.
Gdzie oni tego gena robili, kurde?
Dzięki, Zarina.
Co to się stało?
Leczyła mnie.
Myślałem, że do końca już było. Help? Aha, ona w piwnicy, a on nie wiem co.
Ma jakąś hajnę na mnie, nie rozumiem, o co jej chodzi.
Ale killerka czy...
No.
Mhm.
No i dostał, ciekawe.
Mhm.
<laughs> Ej.
A Zarina biegnie w miejscu, widzisz?
Tak, i mi się zaciął Steve w miejscu, bierze mnie.
Co się stało? No. <laughs>
Co zaś?
Nie wiem. Jakiś disconnected.